Witam serdecznie wszystkich widzów. W tym odcinku z bardzo dobrą powtórką zobaczycie niszczyciel czołgu amerykański Premium T S pięć, którego posiadam. Oczywiście y, gram tak mało, że dużo czołgów mam, a nimi nie grałem. T S pięć oczywiście grałem kilka bitew. Z tego co pamiętam, bardzo przyjemny czołg. Wiadomo, amerykański y, Tedek, więc niezbyt y, szybki, dosyć twardy, z bardzo dobrym działem. Tak mi się wydaje. Zaraz y, gracz, który kieruje tym czołgiem, y, być może powie więcej, a być może y, nic nie powie. Zobaczymy. Podporucznik, y, jak to było? Bo już nie pamiętam.
Wasilkow.
Wasilkow, witaj serdecznie. Y, No cóż, no i oglądamy twoją powtóreczkę. Kiedy to zagrałeś, tą bitewkę?
<laughs> Wiesz co, jakoś w tym tygodniu, nie, nie powiem teraz dokładnie, bo w tym tygodniu zagrałem bardzo, ale to bardzo dużo bitew.
Mhm.
E, więc no jakoś w tym tygodniu po prostu.
A cóż tak bardzo, ale to bardzo dużo bitew akurat w tym tygodniu y, zagrałeś. Co to się takiego stało? Chory jesteś?
Wiesz co, nie, mam chwilową przerwę od pracy, więc że tak to ujmę, sobie stwierdziłem, że sobie pogram troszeczkę więcej.
Mhm. Dobra. Rzuciło cię na same ósemki z góry na dół, jeden, jedna artyleria, dwa lajciki, sporo tedeków. No i cóż, yy, mapa to autostrada. Tutaj yy, w zasadzie niszczyciele czołgów mogą jechać gdziekolwiek. Ty wybrałeś yy, miasto. To, co powiedziałem, czyli ten czołg charakteryzuje się dobrym pancerzem, to jest prawda?
E, wiesz co, zależy na co trafisz, że tak to ujmę, bo chcąc nie chcąc raz cię nie trafi, znaczy nie, nie, nie przebije jakaś porządna armata, a raz w ciebie wejdzie byle co. Jednak dolna płyta jego łapie nawet ze zwykłych pocisków od ósemek, więc tutaj jest cały problem.
Mhm. Czyli ta dolna płyta, to ten czołg w ogóle tak, nie wiem, delikatnie przypomina nawet z przodu E trójkę, oczywiście może nie za bardzo, tutaj nie ma obrotowej wieży, no taki Tedek jedyny w swoim rodzaju, Tedek Premium, z bardzo dobrym działem, czterysta alfy, z dobrą, czy nawet bardzo dobrą szybkostrzelnością, nie wiem co ile sekund przeładowuje?
Ja mam sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, z tego co, co mi powtórka pokazuje, podejrzewam, że da się zejść niżej, ale to już nie jest duża różnica, bo chyba tylko racjami już da się zejść jakkolwiek niżej.
Mhm. Czyli sześć przecinek dziewięć, yy, cyfra yy, bardzo przyjemna. Yy, no i cóż, ruszyłeś dosyć...
O, i tu było widać właśnie to, o czym mówiłem, czyli że on potrafi dużo odbić, a potrafi też przyjąć pestki na siebie.
Mhm. Dwulufowiec napotkany na linii zero, czyli ruszyłeś dosyć odważnie, bo tam sporo tych czołgów. Na szczęście za tobą jeszcze jest I S sześć B, B, raczej nie Berlin, chociaż nie wiem.
I S sześć Black.
Black, tak, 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 tak.
No i cóż, jedziesz dalej, czyli tak dosyć odważnie śpieszyło ci się gdzieś?
E, wiesz co, zauważyłem, że druga flanka jest praktycznie pusta, więc stwierdziłem, że tą trzeba jakoś tam przepchać.
Mhm.
E, i, i generalnie po prostu pocisnąłem, bo widziałem, że moja drużyna nie była zbyt chętna do, do jazdy.
Zwykłe apeki dwieście czterdzieści osiem penet...
Uuu, tutaj pięknie wszedł pocisk.
O! Typek padł mu amoraczek. Bardzo ładnie, co już troszeczkę mogło ci powiedzieć, cholewcia, ta bitwa może być dobra. Tutaj szkoda, ten czołg również mógł być twój. Zwykłe apeki są tutaj bardzo dobre, dwieście czterdzieści osiem penetracji na ósmym tierze z ósemkami. Po co włączać kumulaki, których wozisz tylko dziesięć? Kumulaki mają penetracji trzysta, czyli zdecydowanie.
Generalnie, wiesz co, kumule dla mnie troszeczkę nie mają sensu w przypadku tego czołgu, bo często bym trafiał gdzieś tam w, w gąski czy coś i, i by nie wchodziło.
Mhm.
A jednak z tą penetracją większość ósemek przebijam jak chcę.
No wiadomo, rzuci na dychy czasami oczywiście dwieście czterdzieści osiem penetracji, no nie ma szans na przednie pancerze twardych dziesiątek, czy też nawet dziewiątek, ale ósemki, zwykłe apeki myślę, że starczają na wszystko.
W większości tak.
Trochę, trochę załatwione już to miasto w zasadzie załatwione totalnie, ale za to druga flanka, no tak już można powiedzieć, kończy żywot, więc zdecydowanie zakręciłeś w stronę pomocy swoim czołgom.
Puściła.
Już masz prawie cztery tysiące obrażeń, jeszcze sporo H P do zgarnięcia. No cóż, plusy i minusy to chyba już wszyscy wiedzą, nie ma co tutaj kombinować, czyli pancerz jest plusem. Tutaj wbiła ci się mm, jakiś lampion w dupę.
Jakiś palik. <laughs>
<laughs>
Tutaj niestety będę zaraz troszeczkę snajpił w stronę bazy, no bo zanim dojechał, to wiadomo, chwilę by minęło.
Mhm.
Więc stwierdziłem, że może lepiej po prostu posnajpić.
Mhm.
I będzie widać niestety to, że to, to działo nie zawsze, że tak to ujmę, do, dobrze trafia. O, może, może tak.
Mhm. No w każdym razie działo jest to plus tego pojazdu, pancerz jest też plusem, mobilność tutaj wiadomo jest to minus, prędkość maksymalna dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę, no, no cóż, malutko.
O, i tutaj się niestety tak wystawiłem na tego buraska, ale dobrze, że tylko burasek we mnie strzelił, żaden skorpion ani e, Su się nie pofatygowało.
Mhm.
Boraskiu ma dwa pociski, dwa w ciebie wystrzelił, teraz ładuje, więc no starałeś się jak najszybciej zniknąć.
Tak, dlatego wjechałem za krzaki, gdzie będzie mnie mniej widać e, dla niego, będę mniej widoczny.
Porucznik Wasilkow, i tak to było?
Tak, dokładnie. A w zasadzie podporucznik.
No to podporucznik, jakbyś mógł powiedzieć, dlaczego właśnie tak się nazwałeś w grze World of Tanks?
E, wiesz co, to nie jest jakaś emocjonująca historia, po prostu zawsze e, od nazwiska do mnie znajomy wołał podporucznik Wasilkow od momentu zakrapianej imprezy, że tak to ujmę, kiedy to udawaliśmy, że czy udawaliśmy. E, wkręciło nam się, że jesteśmy w, w czołgu i, i po prostu jechaliśmy ulicą czołgiem. <laughs> E, no i tak się przyjęło. Wcześniej miałem inny nick, ale musiałem go zmienić, bo ten nick miał już, no, za dużo lat, że tak to ujmę.
Panterka zniszczona, ale jak widzieliście, kilka tych strzałów no nie weszło w panterkę.
No niestety, gdyby weszło, to, to podejrzewam, że jeszcze Skorpionik mógłby troszeczkę więcej oberwać, a tak to wyszło jak wyszło.
Skorpionek padł. No to niestety ta celność na sto metrów zero czterdzieści cztery przy bazie, no to yy, znaczy bazowa celność oczywiście jest lepsza yy, przy lepszej załodze i modułach, ale yy, no jest to yy, słaba celność w porównaniu do yy, czy to yy, niemieckich, czy francuskich yy, T D ków. Tutaj jest to czołg raczej nie snajper, ale taki czołg do pierwszej linii, nie?
Tak, dokładnie. To jest to samo co E trzy, E cztery, no jednak chcąc nie chcąc, to są czołgi na pierwszą linię, nie na, nie na drugą czy trzecią.
Tutaj Boraskiu, który y, dwie peski wsadził ci, y, można powiedzieć, został jako ostatni pojazd. Masz pięć zniszczonych pojazdów, prawie sześć tysięcy. Przydałoby się, y, można powiedzieć, odpłacić y, Boraskiemu. Y, nie wiem, jaki jest dopełniacz Borasku, kogo czego, Boraskowi? Boraskowi, nie?
Chyba tak.
No.
Po prostu Bersque, czy jak to zwał, tak zwał.
Be, Bers, Bersquemu, y, trzeba Bersquemu oddać te dwa pociski, y, no i zdobyć specjalistę, y, no i ruszasz. Zobaczymy, czy się uda.
No teraz załadowałem H E K, stwierdziłem, że a, nóż wejdzie jakoś ładnie, mam wrażenie, że po tych zmianach H E Ki wchodzą lepiej niż wchodziły wcześniej gdzieś tam w miękko, miękkie czołgi, więc stwierdziłem, że a co mi szkodzi.
Haeki wchodzą lepiej niż przed... Y, ja słyszałem, że, że jest nerw haeków.
Wiesz co, ten nerf to jest taki bardzo na wyrost, że tak to ujmę. Wczoraj miałem sytuację, gdzie Czar Futur mi zszedł za tysiąc od T cztery dziewiątki na, na H E Kach, więc mam wrażenie, że po prostu wchodzą lepiej niż wchodziły wcześniej.
Kurde, to to mnie zaskoczyłeś teraz.
A jaka jest prawda, to najwyżej, no, znaczy prawdopodobnie to jest prawda, co powiedziałeś.
E, Spróbuj sobie wziąć kogoś na treningóweczkę i zobaczyć, jak e, to wygląda z Godzillą czy, czy, czy e, lodówką. Potrafi czasami nawet w taką E pięć wejść, e, jak się side scrapuje, za tysiąc osiemset, jak dobrze strzelisz.
Ho! No to ja słyszałem inne opowieści przed tym patchem, że, że to już będzie koniec Godzilli, koniec artylerii.
Wiesz co, ludzie panikowali, a wyszło jak wyszło. E, I moim zdaniem w sumie się nic nie zmieniło. Poza tym, że jak nie, nie przebijesz, to mniej zrobisz niż, robi-, niż robiłeś wcześniej.
Czyli z tym patchem to tak jak z tym covidem panikowali, a wyszło jak wyszło. <laughs>
W sumie to tak.
Dobra, sześć tysięcy czterdzieści siedem obrażeń, tysiąc siedemset dwadzieścia cztery expa. Cóż, no bitwa oczywiście nie jest to rekordowa na T S pięć. Na T S pięć są wyniki lepsze, no ale cóż, dawno T S pięć nie pokazywałem. Moim zdaniem bitwa odważna, pokazująca.
No pokazała, jak, jak tym, e, czołgiem wypadałoby grać. Skoro jednak już ma ten pancerz, to warto czasami coś przypuszować.
Tak jest. To tyle, podporuczniku. Bardzo dziękuję za pokazanie bitewki.
Dzięki również, Faja.
Tradycyjnie na koniec zapewne chciałbyś pozdrowić kogoś.
E, Wiesz co, pozdrawiam, e, Łukasza Zwolińskiego, aka Zwolka i, i moją dziewczynę.
Oczywiście też pozdrawiam Zwolińskiego, aka Zwolka. No i twoją dziewczynę też pozdrawiam. Bardzo dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.
Cześć.